Jedziesz. 33 prawy w bramę z uwagą. Do 4 prawy krótki. Do 3 lewy w bramę. I 100. I 3 prawy ciasny z uwagą. 3 prawy ciasny z uwagą. I 30. 4 lewy krótki przyciąć. Hamowanie 2 lewy. Hamowanie 2 lewy do 2 prawy ciasny. I 50. I 4 lewy krótki ciąć. Nie ciąć. 20 hamowanie przed budynkiem. 1 prawy trzymaj. Syf, syf, syf. 20. 3 lewy krótki widzisz. 80. 3 lewy zacisk długi trzymaj ciągły. 3 lewy zacisk długi trzymaj ciągły. I 20. I 3 prawy ciasny syf. 3 prawy ciasny syf. Syf. 23 prawy otwiera. 23 prawy otwiera. Prawy łuk max. 50, prawy łuk. Hamowanie w prawy w zatoczkę widzisz. Hamowanie w prawy w zatoczkę widzisz. Powrót. 20, hamowanie 1 lewy. Hamowanie 1 lewy. 150, lewym łukiem. 50. Na mostku hamowanie do 3 lewy. 50, na mostku hamowanie do 3 lewy. Na drugim mostku to jest, tak, tutaj. Do 3 lewy. Dawaj, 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 do 2 prawy. Do 4 lewy wypuść. Ślisko jest. 50. 4 lewy krótki, do 4 prawy wypuść. 4 lewy krótki, do 4 prawy wypuść. Szykana. Szykana. Hamowanie. 3 lewy w bramę z uwagą. 3 lewy w bramę z uwagą. Do 4 prawy krótki. Aj. Do 3 lewy w bramę. 100. Hamowanie 3 prawy krótki z uwagą. 34 lewy krótki, hamowanie 2 lewy. Hamowanie 2 lewy. Do 2 prawy. 34 lewy krótki nie ciąć. 20, hamowanie 1 prawy trzymaj. Syf. 20. 3 lewy widzisz. 80. 3 lewy zacisk ciasny ciągły. Syf na końcu. Do 3 prawy ciasny syf. Do 3 prawy ciasny syf. I 20. I 4 prawy krótki. I prawy łuk. I 80. I prawy łuk koniec lewą. Zatoczka widzisz. Zatoczka widzisz. I powrót. I 20. I 1 lewy.
I lewy łuk bardzo długi, koniec zacisk. I 50.
Przed drugim mostkiem hamowanie.
Tak. Ciągnij, ciągnij. I drugi mostek, przed mostkiem hamowanie, 3 lewy krótki do 2 prawy. 3 lewy krótki do 2 prawy. I do 4 lewy, wypuść. I 50. I 3 lewy krótki do 4 prawy krótki. I szykana. I 3 lewy w bramę z uwagą. Uważaj, bo podbija na tej bramie. Do 4 prawy krótki. Do 3 lewy w bramę. I 100. I hamowanie 3 prawy krótki z uwagą. I hamowanie 3 prawy krótki z uwagą. I 4 lewy przyciąć. I hamowanie 2 lewy do 1 prawy. I 50. I 4 lewy krótki nie ciąć. Do 1 prawy syf z uwagą. I 20. I 3 lewy widzisz negat. I 80. I 3 lewy zacisk ciągły, ciasny, koniec syf. Koniec syf. I 3 prawy ciasny syf. I 3 prawy ciasny syf. Do 4 prawy krótki. 4 prawy krótki i prawy łuk. I 80. I prawy łuk koniec lewą zatoczka. I powrót. I 1 lewy. I powrót i 1 lewy. I lewy łuk koniec zacisk. I 50. I przed drugim mostkiem hamowanie. Przed drugim mostkiem hamowanie. I 3 lewy krótki do 2 prawy. Do 4 lewy wypuść. I 50. I 3 lewy krótki do 4 prawy krótki. I szykana. I 3 lewy w bramę z uwagą podbija. Do 4 prawy krótki. Do 3 lewy w bramę. I 100. I 3 prawy ciasne nie ciąć z uwagą. Do 4 lewy krótki ciąć. Do hamowanie 2 lewy. Hamowanie 2 lewy, 1 prawy. I 50. I 4 lewy krótki nie ciąć. I 31 prawy trzymaj syf z uwagą.
I 3 lewy widzisz, średni negat. I 80. I 3 lewy zacisk, ciasny, ciągły syf na końcu. Do 3 prawy ciasny syf. I 4 prawy krótki. I prawy łuk. I 80. I prawy łuk koniec lewą zatoczkę. I powrót i trzymaj prawej na metę. Powrót i trzymaj prawej na metę. Dobrze.